Chcesz wiedzieć, dlaczego w życiu masz ciągle pod górę, dlaczego właśnie Ciebie spotykają takie, a nie inne historie? Być może masz już serdecznie wszystkiego dość. Z takim właśnie problemem przyszła do mnie na odczyt ostatnio moja klientka, która zanim zaczęłyśmy już pracę w kronikach, to już się zdążyła popłakać, bo była tak zdenerwowana tym, że pewien projekt, nazwijmy to tak ogólnie, w jej życiu nie idzie. I w kronikach Akaszy przeczytałyśmy, że po pierwsze wymagała oczyszczeń energetycznych. Po drugie, trzeba było uświadomić jej, jak na jej życie wpływa relacja jej i jej mamy. Po trzecie, powiedziałam jej bardzo dużo na temat nieuświadomionych lęków, które również blokują przepływ energii. I po czwarte, usłyszała, jakie ćwiczenia ma zrobić, żeby jej życie zaczęło wyglądać tak, jak ona by sobie tego życzyła. W ciągu godziny zrobiłyśmy porządek z tematem, z którym ona walczyła przez ostatnie piętnaście lat. Właśnie dlatego wszystkich otwartych i chętnych zapraszam na odczyty Kronik Akaszy, ale również na kurs, który organizuję już w marcu, gdzie całą grupę uczę, jak czytać Kroniki Akaszy dla siebie.